A więc tak. <laughs> To jest nasza dzisiejsza gra. Gra się nazywa kurna Burger. Choć chodzi mi o to, że klikamy i tworzymy burgera, co nie? Ale to nie wszystko. I to są nasze dzisiejsze cele, czyli osiemnaście achievementów wszystkie. Jeden burger dziesięć, sto, tysiąc, jeden cheeseburger, bla, bla, jeden ten. Aż do biliona hajsu, co nie? I miliona nakarmionych kotów, nie wiem, co to znaczy. To jest nasz cel dzisiaj, dlatego mam dzisiaj tego, timer ustawiony. Więc o co tu chodzi? Klikam od razu z tego timer, włączamy sobie. I co? Tworzysz burgera i masz burgera i masz pierwszy achievement. I po prostu tworzysz burgery. Mamy dziesięć, teraz dostajemy, dostajemy sałatę i achievement. Nie wiem, jak ja to kurna zmontuję, żeby to było jakoś ciekawe, ale tak sobie pomyślałem, że dzisiaj taki odmienny odcinek będzie fajny. Z klikania burgerów. Nie wiem, co mam tu kurna mówić, żeby to w ogóle coś się działo. O, zobacz. Tu nam dało muzykę teraz, nieźle. Fascynująca gra, ona jest za darmo na Steamie. Nie wiem, czy uczciwa cena, czyli nie wolałbym zapłacić za nią oczywiście. Ale więcej takich gierek pewnie będę teraz ogrywać specjalnie dla was. Bo się okazało, że trochę nie mam nagrań. Tak sobie przejrzałem wszystkie nagrania, jakie miałem i tak w sumie to nic z nich by nie wyszło praktycznie, więc musiałem większość usunąć i zostało mi tylko kilka, które kurde trwają po kilka godzin. Więc by było ciężko, ale mamy sto burgerów! Aha. I teraz hajs zarabiamy, aha. Nowa mechanika. Jest... Ta gra ma dużo mechanik, widzę. Tworzenie burgerów, zarabianie hajsu i karmienie kotów. Więc myślę, że to jest dużo. O co więcej prosić w takiej grze? A jak wam dzień minął? Na pewno mam nadzieję, że bardzo dobrze i przyjemnie. Nie wiem, jak mam kurna kliknąć milion burgerów, ale dobra. Tam przecież coś daje? He? A, co jeszcze poklikamy wtedy. Nie będę żadnego autoklikera używać, bo to kurna musi być wszystko... Wszystko musi być prawdziwe. I uwaga, tysiąc dolarów. Jupi.
Trzeba, trzeba doceniać, że to twórcy robią takie też gry dla nas, nie? A nie tylko za dwieście złotych, żeby zarobić. Bo takie gry są nawet, taka gra na przykład może być lepsza według mnie niż Call of Duty. Zobacz, więcej ma emocji, więcej ma wszystkiego, lepsza grafika. Gameplay jest ciekawszy. pięćset burger i o teraz. Jo. Jeżeli kiedyś zrobię ranking takich gier, które przechodziłem, to ona będzie wysoko, bo ona jest tak piękna, że aż, aż się wzruszyłem. Jeszcze ta muzyka w tle, która dodaje klimatu. Piękne. I w ogóle nie jest męcząca taka gra, ona jest bardzo przyjemna do klikania. A. Po prostu klikasz raz, sałata, pyk, burger, pyk, buła i masz burgera. Przy, po pierwsze przyjemna, po drugie łatwa do, do grania, po trzecie nie potrzeba żadnych wymagań, po czwarte łatwa w, w obsłudze. I poza tym może przyciskiem, nie wiem, o co mi chodzi. O! Dostałem ser. Kurna, cheeseburger, ja, cheeseburgery jeszcze mają inny licznik totalnie, czyli teraz robię takie jakby dwa inne burgery rodzaje, ja pierdzielę. E, chyba, że jestem geniuszem, jednak tak można też zrobić. Dobra, ta gra ma tyle, kurna, e, różnych funkcji, można tak powiedzieć, że po prostu jest fascynująca. Po co się w tej grze? Full box, dwieście. Drugi. sto. Leży. Trzeci, trzeci, trzeci. Wbijamy do tej pięknej liczby. O! Siema kocie. Masz. Hm. Poczekaj, muszę najpierw tysiaka nabić, wtedy mogę cię karmić. Uwaga. Tysiak. Tak jest. Masz. Za nagrodę. Słuchaj tego.
Przez to, że ja będę musiał to nagranie potem przejrzeć, żeby zobaczyć, kiedy mówię, kiedy nie. Żeby przecinać tylko te najlepsze momenty. Czekaj, bo mi oglądalność spadnie, muszę tego. Muszę zrobić plan B.
Is having this minor skill worth being so unattractive? That's for the fan to decide.
Yay! Ej, nie robimy takich żartów.
Okay, okay, here's another riddle. A woman has two children. Now, a homicidal maniac tells her she can only keep one. Which one does she let him kill?
That's that's not a riddle. That's that's just terrible.
Wrong, the ugly one.
You've got twenty.
Hit me.
Peter, don't.
Hit me.
twenty-one.
Hit me.
Peter.
Hit me.
That's thirty.
Hit me.
Hi, I'm Kelly McGillis, and I'm here to talk to you about rape. Ladies, look to your left. Now look to your right. Statistics indicate that both of those men will rape you.
I'm not gonna rape you.
I might.
So, Peter.
And there was that time you got caught peeping in the ladies' locker room.
Okay, move the towel. Move the towel. Oh, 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 they spotted me.
Teraz zauważyłem, że tu jest kurwa Sheldon.
I felt a total lack of ethics.
Piąta rano budzik, matka gra na domofonie. Twój stary rowerzysta, grochówka w bidonie.
Thank you.
A teraz najlepszy moment. Patrz teraz. O teraz, czekaj. Czekaj, zaraz. O, patera, pa. Pa to. Żyje jak coś. Nie, nie rób tego.
Yourself, Fluffy. Blind yourself.
Nie. Aaaa! Urel.
That we were a thing?
To zajebiste to. Jak się nazywa? A nie, czekaj! Nie wiem o tym. Tak się nazywa, jak nie, jak nie wiecie. Chyba. To też fajne to jest. Zajebiste to jest. Kurna, nie dość, że ja nagrywam film kilka godzin, kurna, jak klikam sobie burgera, to jeszcze, kurna, pokazuję, jak się nazywają piosenki źle.
Here's what happens when you put butane in a bottle of Coke. It actually boils.
Słyszycie? Już wiecie, jak, jak się nazywa ta piosenka, wam podałem, widzicie? Grucman bawi i uczy.
So when you turn it upside down, a ton of gas gets created and it turns into a rocket. Check this out.
Three, two, one. Oh my God!
Czy ja w sumie teraz kradnę content przez to, że oglądam inne tego? Innych ludzi rzeczy? Nie.
Co to kurna?
Bubr k***a.
He? Nie, mam to w dupie, kurna, pokaż mi bubra.
Bubr k***a.
Co to jest? Czemu ta piosenka jest wszędzie? Od razu. No. Spaghetti Mafia, yo bad guy, shorty. Where you from? Where you from? She, she from Italia. Who should I support now? Szwajcaria. Who is not gay? What the fuck? Mówiłem. No przestań z tą piosenką. No. O. No.
Co?
Długo mój mózg nie wytrzyma tego. O, no. Zaraz wam kurna pokażę moją. Ma na imię Shotgun. Proszę. Nie no jeszcze... Szczęsny.
Idolkę z osobą towarzyszącą na zdjęciu.
Postawiliśmy tysiąc złotych na mecz Polski, a to jest nasza reakcja.
Ile postawiliśmy?
To będzie gol.
Skąd ty wiesz? Nie było spalonego?
Przecież to był rożny!
O, przepraszam. Przepraszam, pardon. Pola. Bodola. Plus Coca-Cola. Tu macie ten mem. Dobrze. Zobacz to. Central Cee, Band for Band. Pixie, where is my mind? Dzięki, teraz będę wiedział, jak mojej dziewczynie.
Hiszpania albo Portugalia wygra. Jesteś zapisany naszego na mapie. E, tutaj mamy Budapeszt. E, kurna. Nie, to się wytnie. Jaki kolor oczu ma Nancy? What? Co to kurna jest za pytanie? Oczywiście, że niebieski. A, patrzę się na to codziennie.
Świetlana.
Fajny ma tatuaż.
I na całą Radę Sołecką. Reportera, no tak. Tam gdzie sprawa reportera nie może, tam jadę i ja.
Fajny ten, ten,
Ja miksowałem ten utwór do czwartej w nocy na przykład.
Ja uprawiałem seks do czwartej w nocy.
Co troszkę. Wolałbym uprawiać seks niż miksować ten numer.
Ty robisz od początku do końca, tak?
Pozdrawiam wszystkich trzy godziny klikania w burgera. Bez przerwy.
Musimy uratować ziemię.
Jesteśmy niepokonani, skibidi, skibidi, skibidi.
Jak wam poszła scena, dobrze?
Tę wojnę już wygrywamy, skibidi, skibidi, skibidi. Okej. Fajny, fajny odcinek. I tak tu kurna powycinam to wszystko, więc mogę sobie posłuchać copyrighta. Srajcie się YouTube. Fucking my emotions. Dam wam ciekawostkę w sumie. Ta piosenka Young Leosi. Kocham Young Leosie. E, jak sobie spojrzycie, to normalnie sobie leci wszystko, sobie patrzycie na te, te e, oglądalność i widzicie, że w jednym miejscu jest największa. To miejsce <laughs> to jest... No, cała piosenka jest fajna, zajebista jest.
Twoją dziunię. Mordo, nikt tu nie szanuje cię.
Pokaż mi to. To będzie tak mocne.
Man, I wish I had a mommy G F who could do this for me.
Bo te komentarze są tak kurna... Są tak kurna raz śmieszne, raz dziwne, raz są... Nie, to jest takie randomowe miejsce.
Trigger warning.
Nie będę skąd wiem.
Sex.
Uuu.
Right in her pooper. Where my dick would go.
Wait until my buddy Keith knows about this.
Well, what do you, <laughs> what do you mean? Who the fuck is Keith? I, I want to see Obama. The penis is talking to me. Please, someone, anyone, drain your cum and piss into me. I'm a subhuman. Fuck me.
Uh, be a bit calm, please.
Shut the fuck <laughs> up. Why? Why do I want to be her?
Guy above me wants to get fucked by Joe Biden.
Dobra, to jest ten czas, widzowie. Ostatnie dziesięć. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. I uwaga. Tu powinienem zakończyć ten film, żebyście tego nie zaczęli, ale... Boom!
dziesięć tysięcy burgerów. Zajęło mi to trzy godziny dwadzieścia minut. Hmm. Jeżeli dotarłeś tu do końca, to kurna polub film, bo się starałem długo nad nim. <laughs> Trzy godziny się nad nim starałem. Dziękuję wam wszystkim, ale... trzy godziny dwadzieścia cztery minuty i żegnam.